Cześć Wam! Z tej strony Sara Nowacka i dzisiaj przychodzę do Was z sekwencją dwudziestominutową. Będzie to dwadzieścia minut do szpagatu. Chcę tutaj od razu zastrzec, że to nie znaczy, że jeżeli pierwszy raz w życiu się rozciągasz, to po dwudziestu minutach zrobisz szpagat. Wręcz przeciwnie, raczej to się nie wydarzy. Natomiast ta sekwencja regularnie powtarzana może do tego doprowadzić po kilku miesiącach, po pół roku, e, chociaż też nie daję na to gwarancji, bo jest to jakby bardzo indywidualna e, kwestia. Także ta sekwencja jest e, do powtarzania albo dla osób, które już są bardzo blisko e, zrobienia szpagatu em, lub udawało im się już zrobić szpagat i nie chcą go robić, że tak powiem, na sucho. E, Także zaczynamy. Zaczynamy od tego, że położymy się na plecach i unosimy jedną nogę prawą na kilka centymetrów nad matę. Ustawiamy stopę point i raz flex, raz point, unosimy, poruszamy stopą i unosimy ją centymetr po centymetrze do góry. Raz grzbiet stopy napięty, raz rozciągnięty i idziemy tutaj do swojego maksimum, do momentu, w którym noga wciąż jest prosta i jest jak najwyżej się da. Po czym ustawiamy stopę mocno flex, czyli palce mocno na siebie w dół i obracamy stopą na boki i nogą w biodrze. Zatrzymujemy się w centrum i w ten sam sposób schodzimy. To jest bardzo ważne. Tutaj pojawi się dosyć nieprzyjemne uczucie w goleni albo w łydce, ale wytrzymujemy je i dochodzimy do końca. Po czym rozluźniamy nogę i druga strona. Kilka centymetrów nad matę, lewa stopa, point i raz flex, raz point. Unosimy ją centymetr po centymetrze w górę. Idziemy do swojego maksimum. Ustawiamy stopę flex i obracamy stopą na boki i całą nogą w biodrze na boki. W ten sam sposób schodzimy.
Powoli. Odkładamy stopę na matę i rozluźniamy. Podnosimy nogi do góry, ustawiamy stopy flex, sprawdzamy, jak się teraz maszą, mają nasze ścięgna podkolanowe. Zginamy nogi w kolanach i przetaczamy się na bok. Wstajemy. Stajemy sobie w taki sposób, że pięty są połączone, palce pod kątem troszeczkę mniejszym niż dziewięćdziesiąt stopni. I zrobimy sobie takie rolowanie. Najpierw raz popatrzcie, z wdechem unoszę ręce w górę, na wydechu kręg po kręgu, na prostych nogach schodzę w dół. Najpierw broda do mostka, potem zaokrąglam górne plecy środkowe, dolne, zginam się w biodrach, na dole robię wdech i z wydechem kręg po kręgu w górę, już bez rąk. I to powtórzymy trzy razy. Wdech, wydech, kręg po kręgu w dół. Na dole wdech i wydech, kręg po kręgu w górę. Drugi raz wdech, wydech. Na dole wdech i wydech, mocno pępek do kręgosłupa, podnosimy się w górę bez rąk, szyja się prostuje ostatnia. Wdech, ręce w górę, wydech, pępek do kręgosłupa, schodzimy w dół dotąd, dokąd możemy na prostych nogach, na dole wdech i wydech, kręg po kręgu w górę. Ok, stopy na szerokość bioder i prawa noga mocno do przodu. Idziemy do trikonasany, pozycji trójkąta. Lewa ręka w górę i prawa ręka zjeżdża po prawej nodze dotąd, dokąd możemy utrzymać nogi proste w kolanach. Jeżeli masz już dłoń na macie i jeszcze czujesz, że możesz więcej, to y, oddal jeszcze lewą stopę, odsuń ją do tyłu. Tutaj kilka oddechów. Chcemy czuć rozciąganie nóg, zwłaszcza nogi z przodu, wnętrza i tyłu. I wydech, lewa dłoń pod bark, prawa ręka w górę. Głęboki wdech, długi wydech. I przy kolejnym wydechu opuszczamy prawą dłoń na matę i robimy skłon do prawej nogi. Prawa noga może być zgięta, ale dążymy do tego, żeby ją wyprostować. Wtedy ręce możemy przenieść do tyłu, zbliżając je do lewej nogi. Chcemy tutaj położyć brzuch na udzie. Parśvottanasana.
Oddychamy głęboko. Pamiętajcie, że przy rozciąganiu lepiej zrobić troszeczkę za mało niż troszeczkę za dużo. I tutaj em, podnosimy się w górę, zmieniamy nogi. Więc teraz lewa noga z przodu, prawa z tyłu, Trikonasana, prawa ręka w górę, lewa ręka zjeżdża po lewej nodze, obie nogi proste, uda napięte. Jeżeli możesz więcej, dłoń jest już na macie, to oddal prawą nogę jeszcze do tyłu, zwiększając odległość między stopami. Uda napięte, oddychamy głęboko. Chcemy czuć rozciąganie tyłu i wnętrza lewej nogi. I kolejny wydech, prawa dłoń pod bark, lewa ręka w górę. Możesz tutaj zmniejszyć rozkrok, odwrócony trójkąt, Parivrtta Trikonasana. I skłon do lewej nogi, najlepiej do prostej, ale jeśli potrzebujesz, to ją zegnij. I z kolejnym wydechem prawe kolano na matę, odsuwamy prawe kolano jak najdalej do tyłu i przechodzimy do jaszczurki. Ehm, obie dłonie po wewnętrznej stronie lewej stopy, podwijamy palce prawej, unosimy kolano i jeśli możesz, to zejdź tutaj na przedramiona. Chcemy poczuć rozciąganie przodu prawego uda. Jeżeli masz kostkę do jogi, to możesz pod stopę podłożyć sobie kostkę, żeby jeszcze tutaj e, mocniej się rozciągać. Przeszliśmy właśnie do rozciągania przodów ud. Tutaj ważne jest, żeby się nie bujać góra-dół, ewentualnie przód-tył albo na boki. I myślę, że wystarczy, bo robi się już wygodnie w pozycji, więc prawe kolano na matę. Jeśli masz kostkę, to wyciągasz spod, spod stopy. I przejdziemy sobie teraz do Supta Virasany, więc siadamy obok prawej stopy, lewą nogę prostujemy. Tutaj zwróć uwagę na to, jak ustawiona jest Twoja stopa. Stopa nie może być ustawiona w ten sposób, ona musi być przedłużeniem łydki. I tutaj sprawdź, czy jesteś w stanie położyć przedramiona na macie, nie odrywając prawego kolana od maty. Chwilę tutaj zostań, czując rozciąganie przodu prawego uda i jeżeli wszystko jest ok, nie ma ogromnego dyskomfortu, to Kładziemy się na plecach. Chwilę tu zostajemy. Jeżeli czujesz napięcie w lędźwiach, to ściągnij sobie pośladki w dół do lewej stopy. Oddychamy głęboko. Im większy dyskomfort, tym głębiej oddychamy, tym więcej uwagi na oddech. I spróbujmy teraz jeszcze podnieść lewą nogę w górę, tyle ile się da. I wystarczy. Teraz symetrycznie chcemy podnieść się z powrotem do góry i przechodzimy do jaszczurki na drugą stronę, więc teraz prawa noga jest z przodu. Jeżeli masz kostkę, to na kostce, obie dłonie po wewnętrznej stronie prawej stopy i schodzimy na przedramiona. Prawe kolano jest blisko prawej pachy. Oddychamy brzuchem głęboko, spokojnie. I myślę, że wystarczy. Lewe kolano na matę, podnosimy się na dłonie. I teraz siadamy obok lewej stopy. Lewa stopa jest przedłużeniem łydki, prawą nogę prostujemy. Przechodzimy do Supta Virasany, czyli leżącego wojownika, który bardzo mocno rozciąga właśnie przody ud. Chwilę tutaj zostajemy. E, możesz zostać na przedramionach, możesz położyć się na plecy. Jeżeli jesteś gotowy, gotowa, to prawa noga w górę. Opuszczamy nogę i symetrycznie powracamy do centrum. I przechodzimy do Prasarita Padottanasany, pozycji, w której mamy stopy na szerokość, mniej więcej na długość naszej nogi, pięty wypychamy na zewnątrz i ciężar ciała pozostawiamy na piętach, rękami wyciągamy się do przodu. Poruszamy miednicą w prawo, w lewo, czujemy mocniejsze rozciąganie wnętrz ud. I teraz spróbuj y, przenieść ręce na prawą kostkę, przyciągnąć się do prawej nogi. Wróć do centrum. Przenieś dłonie na lewą kostkę, przyciągnij się do lewej nogi.
Dłonie pod barki. I teraz przykucnij na prawej nodze. Tutaj zwykle prawa pięta się unosi. Lewą nogę prostujemy, palce lewej stopy kierujemy do przodu, do góry i na siebie. Jeżeli Twoja prawa pięta jest na macie, tak jak u mnie, to koniecznie odpychaj prawe kolano prawym łokciem, tak żeby kolano wskazywało ten sam kierunek co stopa. Możesz też zrobić to dłońmi. Prawą dłonią odpychasz kolano, lewą ręką trzymasz za lewą kostkę. Lepiej zrobić za mało niż za dużo. Pamiętaj, bardzo łatwo jest o kontuzję. Dużo uważności potrzebujemy przy rozciąganiu nóg, przy rozciąganiu przywodzicieli i mięśni dwugłowych. I idziemy do centrum, dłonie pod barki, przechodzimy na drugą stronę. Na lewej nodze przykucamy i albo odpychamy łokciem kolano, albo dłonią. I pomalutku będziemy przechodzić do klęku podpartego, gdzie znów rozciągniemy delikatnie tyły nóg. Prawą stopę wyciągamy do przodu, na piętę i prawa stopa sunie do przodu. Lewe biodro zostawiamy nad kolanem. Bierzemy wdech i na wydechu robimy skłon do prawej nogi. Dlaczego w ogóle szpagat jest taki trudny? Szpagat hanumanasana. Em, ponieważ tutaj potrzebujemy mieć tej nogi z przodu rozciągnięty tył, tej nogi z tyłu rozciągnięty przód. A oprócz tego jeszcze przywodziciele, ponieważ przywodziciele w pozycjach siedzących stają się częścią grupy y, mięśni tyłu uda. Dlatego to jest naprawdę taka kompleksowa pozycja, w której dużo jest do zrobienia. Wracamy do klęku i teraz lewa pięta sunie do przodu, prawe biodro zostaje nad kolanem, bierzemy wdech i wydech, skłon. Chcemy czuć dyskomfort z tyłu lewej nogi. Dobrze. I przechodzimy teraz z powrotem do rozciągania przodów ud. Tutaj potrzebna będzie nam ściana, więc podchodzę w psie z głową w dół, podchodzę do ściany na tyle blisko, żeby móc docisnąć przód prawej nogi do ściany. Jeśli jestem w stanie, to prostuję obie nogi.
Chwilę tu zostaję. Czyli robimy generalnie szpagat już na ścianie. Stojący. Zmieniamy nogi. Możecie zauważyć, że jedna strona e, może łatwiej się rozciąga, e, druga troszeczkę trudniej. Myślę, że nie ma co z tym walczyć. Jesteśmy asymetryczni i trzeba to zaakceptować. Jedna noga jest silniejsza, druga troszeczkę elastyczniejsza. Dobrze, pomalutku wychodzimy z tej pozycji i przechodzimy do Baddha Konasany. Zbliżamy się już do końca. Przywodziciele teraz idą na pierwszy ogień. Baddha Konasana, motylek, to jest pozycja, w której łączymy podeszwy stóp, zbliżamy je do krocza, kolana szeroko. I teraz dłońmi e, otwieramy stopy jak książkę e, i chcemy wydłużyć plecy i sprawić, żeby mostek znalazł się nad stopami albo nawet przed. Naszym celem generalnie jest tutaj położenie brzucha na stopach. Oddychamy, wydłużamy wydech. I z wdechem prostujemy się i teraz nogi do konasany. Konasana, czyli w sanskrycie kąt, pozycja, w której stopy są na tyle szeroko, że jesteśmy jednak w stanie dotknąć dłońmi stóp. I tak jak w Baddha Konasanie. Chcemy tutaj, żeby mostek wyszedł przed kość łonową, a najlepiej oczywiście położyć go na matę, ale to może zająć nam lata. Mnie to zajęło lata. Także nie spieszymy się tutaj, nie ma co walczyć z ciałem, raczej trzeba zaakceptować to, jak jest i pomalutku pracować. Więc tutaj, jeśli kładziesz łokcie na macie, to podciągaj matę pod siebie. Jeżeli jesteś w stanie położyć dłonie na, złapać zapięty, położyć mostek, to zostań tu. Głęboki wdech, długi wydech. I z kolejnym wdechem podnosimy się w górę, przechodzimy do Paschimottanasany, czyli pozycji, w której em, rozciągamy tył ciała. Możemy sobie tutaj wyciągnąć pośladki, żeby one nam pomagały e, w skłonie. E, I podobnie jak w poprzednich pozycjach bierzemy wdech i na wydechu chcemy położyć brzuch na uda, rozluźnić się.
Chcemy czuć rozciąganie tyłów nóg. Możemy mieć łokcie na macie i podciągać matę pod sobą, ale jeśli jesteśmy już na tyle nisko, żeby położyć głowę na macie, na nogach, to możemy się zupełnie rozluźnić. I wdech w górę. Przed nami ostatnia pozycja przed szpagatem i to będzie pozycja kompasu. Usiądźmy sobie tak, żeby lewa pięta była blisko prawego kolca biodrowego. Lewą, prawą stopę łapiemy lewą ręką od góry za zewnętrzną krawędź. Prawą rękę pod kolanem wyciągamy w prawo i skręcamy się w lewo, spoglądając na sufit pod lewą pachą. Chcemy tutaj wyprostować prawą nogę. Wracamy do centrum, druga strona. Prawa pięta przy lewym kolcu biodrowym. Prawą ręką chwytamy za lewą stopę. Lewe ramię wkładamy pod kolano i patrzymy na sufit pod prawą pachą. Prostujemy lewą nogę. I wystarczy, przechodzimy do szpagatu. Więc spróbujmy z klęku podpartego, tak jak już robiliśmy, prawą nogę wysunąć do przodu. No i po prostu lewą do tyłu. Tutaj się nie zmieszczę. Jeżeli jesteś już nisko, tutaj nic na siłę oczywiście nie robimy. Jeżeli jesteś już nisko, możesz podłożyć sobie kostkę pod udo. Jeżeli jesteś bardzo nisko, możesz też tutaj chwilkę pobujać się na boki i być może po chwili już usiądziesz. Ważne jest to, że w szpagacie nasze kolano i grzbiet stopy jest na macie, tak? To yy, nie, nie do końca jest szpagat. Dobrze, zmieniamy sobie strony. Więc teraz lewą nogę wyciągamy do przodu i prawą wycofujemy. Możemy pobujać się na boki. Jeśli jesteśmy nisko, może uda się usiąść. Można też podłożyć sobie klocek pod lewe udo. I zapomniałam, że jest jeszcze taka opcja tutaj, że można położyć się na nodze. Ok. Na zakończenie zróbmy sobie pozycję podwójnego gołębia, e, taką zamykającą pozycję, e, przepraszam, nie podwójnego gołębia, tylko gomukhasany, e, w której mamy kolano nad kolanem, pięty po bokach bioder i tutaj robimy sobie skłon, kilka oddechów. Z każdym wydechem staramy się rozluźniać biodra.
Pomalutku w górę. I zmieniamy sobie strony. Teraz ta noga, która była na dole, jest na górze. Pięty po bokach bioder. Z wdechem wydłużamy plecy, z wydechem odkładamy brzuch na udo. Rozluźniamy się, w szczególności biodra, okolice miednicy, nogi. I z kolejnym wdechem przechodzimy do siadu. I w Gomukhasanie się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za Wasz czas. Mam nadzieję, że udało się zrobić szpagat. Podzielcie się w komentarzach, jak to jest z tym szpagatem. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I do zobaczenia.